Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z jednym dniem z życia. Jest godzina 5:40, ja wstałam parę minut temu i zabieram Was dzisiaj na cały dzień ze mną. Będzie fajnie, mam nadzieję, bo jest czwartek. Nie mam pojęcia, który dzień. 26. 26 dzień października i dzisiaj jedziemy na targi książki w Krakowie. Jestem umówiona z Zuzą i z Karolą w naszym Airbnb, który sobie zarezerwowałyśmy, więc dzisiaj się tam spotkamy, ale wcześniej mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, więc Was ze sobą zabieram. Jeśli chodzi o to, dlaczego wstałam o 5:40, to dlatego, że muszę jechać do rodziców, bo muszę przypilnować Puszka, mojego psa, jakby ktoś nie wiedział, bo to już jest staruszek i on nie może być za bardzo sam, a oboje muszą gdzieś jechać, więc parę godzin z nim posiedzę. Powiem Wam szczerze, że przez ostatnie 2 dni wstawałam o godzinie 5 równej, żeby iść biegać i dosłownie wstawałam do strzału. Jak budzik zadzwonił, ja wstawałam od razu, ubierałam się i szłam biegać i kompletnie nie miałam z tym problemu. A dzisiaj o tej 5:30, jak mi zadzwonił budzik, to naprawdę strasznie nie chciałam wychodzić z łóżka, nie wiem, od czego to zależy, a wychodzenie biegać na takie zimno o godzinie 5:30 nie jest najprzyjemniejsze, szczerze mówiąc, więc... No ale miałam jakąś większą motywację. No ale tak, muszę się rozbudzić, już mi się kawa robi, więc biorę kawę i o 6 muszę wyjechać, więc tylko idę umyć zęby i jedziemy. Jem sobie rosół na śniadanie, wszystko fajnie, ale jak mój tata mógł zrobić makaron penne do rosołu zamiast nitek? To w ogóle przez ten makaron nie smakuje jak rosół.
Słuchajcie, ten aparat jest w strasznie dziwnym miejscu, ale nieważne. Montuję teraz film na dzisiaj. Book haul. Będzie na kanale, już jest na kanale, jak widzicie tego vloga. Jeśli chodzi o książkę na dziś, to jest to Starsza Pani z nożem od wydawnictwa Mowa, we współpracy z wydawnictwem powstaje ten film. To jest książka, której ja się nie mogłam doczekać, bo to jest historia starszej pani, która jest płatną zabójczynią i ma pokaźną kolekcję noży w domu. Co tam się będzie dalej działo, nie wiem, nie chcę czytać całego opisu, bo ta książka jest bardzo krótka, ona ma zaledwie 240 stron, coś takiego, więc dzisiaj planuję ją całą przeczytać i przyjdę oczywiście z jakimiś update'ami. Piję sobie kawkę, pracuję i tak to teraz wygląda. Jeszcze tutaj jakiś czas posiedzę, bo jest aktualnie 8:58. Posiedzę tutaj i później jadę do domu. W domu muszę ogarnąć kilka rzeczy. Chciałabym zrobić coś sportowego dzisiaj, chociaż przez ostatnie 3 dni miałam chyba z 5 treningów, ale i tak chciałabym dzisiaj iść na siłownię albo iść pobiegać. Nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie. Ale wezmę rzeczy do Krakowa do biegania. Może tam mi się uda pójść rano biegać, jak dziewczyny <laughs> będą jeszcze spać, zobaczymy. Ale tak, dobra, odezwę się do Was później, jak już coś tutaj zrobię konkretnego. Słuchajcie, jadąc do domu odebrałam dwie paczki. Jedna z nich jest bardzo duża. Zaskoczyła mnie jej wielkość, bo nie spodziewałam się w ogóle paczki od tego wydawnictwa, ale dobra, zacznijmy od jednej, którą wiedziałam, że przyjdzie. Czyli Zanim wyblakną wspomnienia, trzecia to już jest chyba część serii Zanim wystygnie kawa. Ja mam patronat właśnie nad pierwszą częścią i tutaj mamy trzecią część opowiadań z nowymi bohaterami, więc tak będę Wam o niej mówić na Instagramie akurat, ale tutaj możecie zobaczyć moje logo. Tak, więc to jest mój patronat. A teraz paczka niespodzianka od wydawnictwa Dwie Siostry. Mam tutaj kilka tytułów. Wydaje mi się, że to mogą być ich premiery jakieś, bo wcześniej o tych książkach nie słyszałam. Pierwsza to Tajemniczy Nieznajomy. Tak się prezentuje. Ale piękna. Dalej mamy To jest Max.
Oczywiście to są książki dla młodszych czytelników. Tu mamy bez ilustracji już książkę, czyli Cowboy Ross, jak przetrwać szkołę widząc na jedno oko. To jest taka już chyba dla troszkę starszych dzieci. I Lot jaskółek. Ona też nie ma ilustracji, tylko ma sam tekst. Więc tak, i jeszcze tu było coś takiego, ale jeszcze tego nie wyjęłam. O, ale cute! Miłość jest elektrykiem. Ale to jest słodkie! Jak widzicie, ja już jestem w domu, ogarnęłam się, więc teraz mogę spokojnie iść sobie czytać Starsza Pani z nożem, bo u rodziców przeczytałam tylko chyba tam 30 stron i zapowiada się dobrze. Nie wiem, w którą stronę w ogóle pójdzie ta historia i co tu ma się wydarzyć, ale jestem mega ciekawa, więc teraz chciałabym chociaż do połowy dojść i coś Wam o niej powiedzieć. Muszę się jeszcze tylko spakować z takich rzeczy, które muszę zrobić, bo z pracy zrobiłam praktycznie wszystko na działce, więc tak, idę czytać. Nagrywałam book haul, więc teraz niestety muszę te wszystkie książki <laughs> poukładać na biblioteczce, ale już mam posegregowane gatunkami, więc powinno pójść dość szybko. Fun fact o mnie jest taki, że pewnie większość z Was wie, że przez długą część mojego życia, bo przez około 10 lat trenowałam wyczynowo lekkoatletykę i jakby ja od zawsze byłam dobra w sprincie, czyli w biegu na 100, 200 metrów, 60 metrów, więc tak jak typowa sprinterka bardzo nie lubiłam biegać długich dystansów, w sensie jakieś wybiegania typu parę kilometrów biegania. To było dla mnie coś najgorszego na świecie, nienawidziłam tego. Jeżeli ja miałam na rozgrzewce przebiec 800 metrów, czyli dwa kółka wokół stadionu, to dla mnie to już było <laughs> wystarczająco. Ale ostatnio jakoś tak poczułam potrzebę, żeby iść pobiegać i powiem Wam, że tak się wkręciłam w to bieganie, chociaż dalej tego nie lubię. <laughs> Samego jakby procesu biegania dalej nie polubiłam, ale bardzo lubię uczucie po. I jakoś daje mi to taką satysfakcję i takie jakieś uczucie w całym ciele, że wręcz mam wrażenie, że się od tego uzależniłam i teraz chodzę biegać praktycznie codziennie przez ostatnie dni, a jakby biegam już tak regularnie, tak z 2-3 tygodnie, więc specjalnie na targi <laughs> biorę rzeczy do biegania. Tu mam przygotowane rzeczy do biegania, a tu mam całą resztę przygotowaną. I jakby mogłabym wziąć małą walizkę na same ubrania, ale te rzeczy do biegania zajmują tyle, że muszę wziąć większą walizkę. Ale powiem Wam, że naprawdę jakoś coś jest w tym bieganiu fajnego, więc teraz poza siłownią i poza lekkoatletyką, którą sobie uprawiam tak o po prostu dla siebie, też biegam rano, więc dość dużo tego sportu mam, bo codziennie robię po jeden <laughs> albo dwa treningi, co nie jest normalne, to nie jest dobre.
Nawet, więc muszę trochę zastopować z tym i trochę to, wiecie, rozłożyć lepiej w czasie, bo teraz po prostu jakoś tak miałam taką motywację do trenowania, że chciałam wszystko zrobić naraz i przez ostatnie dni naprawdę bardzo dużo tego robiłam i czuję to w moim ciele, więc może nawet lepiej, że dzisiaj nie mam czasu iść ani biegać, ani na siłownię, bo trochę moje ciało odpocznie chociaż ten jeden dzień. Więc tak, chciałam taki update mały zrobić życiowy. Jak widzicie, tak wygląda aktualnie sytuacja w salonie. Tu jest część łóżka, a to dlatego, jeżeli widzieliście na moim Instastory, to wiecie, zalało nas ostatnio. Teraz Wam tutaj pewnie wyskoczą jakieś zdjęcia albo filmiki, <laughs> jak to wyglądało i jak wygląda teraz. No powiem Wam, że była to sytuacja dramatyczna, bo walnął nagle kaloryfer i zaczęła z niego lecieć woda. I niestety nie mogliśmy wyłączyć tej wody, nie wiedzieliśmy, gdzie są jakby zawory, bo myśleliśmy, że są w piwnicy, w którejś piwnicy z któregoś z sąsiadów, nie mogliśmy się do nich dostać. Okazało się, że w ogóle zawory są w innej klatce, więc ta woda lała się, dosłownie ona po prostu tryskała z tego jak na basenie i lała się chyba z 30-40 minut, zalało nam no, z połowę mieszkania i <laughs> poziom wody był chyba taki, do kostek dosłownie. No i później to wszyscy wyciągaliśmy. Dlatego sypialnia jest teraz niestety nieczynna, bo suszy się tam podłoga. Przez ostatni tydzień się suszy, półtora tygodnia, bo to było jakoś tak jakiś czas temu. Więc tak na razie żyjemy z tymi wszystkimi rzeczami tutaj. Ale tak, tyle się u mnie ostatnio działo. Zalało mi mieszkanie i zaczęłam biegać. <laughs> Miałam się odezwać jeszcze z domu, ale doszłam do wniosku, że szybko się zbiorę i pojadę, zanim będą największe korki tam w okolicach Żywca. I udało mi się je ominąć, już jestem w połowie drogi do Krakowa, więc pomyślałam, że teraz jest dobry moment, żeby Wam powiedzieć o starszej pani z nożem, ponieważ mam dość mieszane uczucia na razie, jeśli chodzi o tę książkę. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, Rukszponę, która jest około tam, wiecie, 65-letnią kobietą i pracuje jako płatny zabójca.
Czekajcie, bo jestem na jakimś parkingu i powinnam wziąć bilecik i boję się, że ktoś tu podejdzie i mi da mandat, bo nie wzięłam bileciku. Ale tak, pracuje ona tak jako płatny zabójca i jest jedną ze starszych osób w tej swojej takiej firmie, w tym stowarzyszeniu, nie wiem jak to nazwać, tych płatnych zabójców. No i jakby widzimy, że od początku jest nadmieniane, że ona jest starszą osobą, ma problemy już z pamięcią, raczej powinna być już na emeryturze, ale dość dobrze sprawuje się w swoim zawodzie, nigdy raczej jakiejś takiej większej gafy nie popełniła i nie podwinęła się jej noga, więc cały czas dostaje zlecenia i cały czas pracuje w tym zawodzie. I widzimy też, że jest... Ten pan wygląda, jakby był kimś od sprawdzania bilecików, mówię wam. Albo nie. I widzimy, że jest ona dość samotną kobietą, w sensie do około setnej strony tak naprawdę niewiele się o niej dowiadujemy. Dopiero później wchodzi wątek jej przeszłości, tego jak była młodsza, jej rodziny, tego jak znalazła się w tym miejscu, w którym jest. I właśnie ja w tym wątku teraz jestem. Do tego też na początku historii coś się dzieje, później obserwujemy jakby naszą główną bohaterkę, która coś tam sobie działa, po czym nagle przenosimy się do innego momentu i zmieniamy perspektywę na inną osobę, ale to jest po części połączone z tym, co się działo wcześniej. Ale na razie powiem Wam, że jest to tak trochę pomieszane, w sensie po trochu było różnych sytuacji i nie do końca jestem w stanie jeszcze je w pełni połączyć. I może dlatego też nie jestem aż tak zaangażowana w samą historię, bo powiem Wam, że jak jej nie czytam, to raczej o niej nie myślę. A myślałam, że przez ten wątek kryminalny, przez ten wątek płatnej zabójczyni, ja takie wątki uwielbiam. Uwielbiam wątki jakichś takich agentów, detektywów i tak dalej. I tutaj to jest, ale to jest tak napisane niezbyt angażująco. Mam nadzieję, że to jest po prostu chwilowe i zaraz się wkręcę w to wszystko. Może teraz, bo czytałam tę książkę do tej pory, może teraz, gdy posłucham ją w audiobooku, bo znalazłam audiobook, więc dosłucham już ją w audiobooku, może audiobook mnie jakoś bardziej zaangażuje. Zobaczymy. Nie wiem, czego to jest kwestia, bo ta książka, uważam, nie jest zła, na pewno. Ale może to raczej moja wina. Zobaczymy, na razie nie oceniam. Bardzo ciekawa jest tutaj postać głównej bohaterki, ponieważ to jest kobieta, tak jak mówię, starsza, która żyje w społeczeństwie właśnie tej Korei Południowej, gdzie tam osoby starsze są darzone ogromnym szacunkiem. Ale jest to też kobieta, a wiemy, że do kobiet jest trochę stosunek inny niż do mężczyzn, więc ciekawie jest czytać właśnie o takiej osobie jeszcze pracującej w takim zawodzie, który najczęściej jest opisywany raczej jako zawód męski, a ona jest tą właśnie bezwzględną zabójczynią, która jakby robi, co ma robić i idzie dalej. Więc to jest bardzo ciekawa perspektywa. Na razie jestem dobrej myśli. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja jadę do dziewczyn teraz już, myślę, że tak za godzinę, półtorej będę i wtedy się do Was odezwę. Pokażę Wam też, jakie książki wzięłam na same targi i tyle. Więc będę się odzywać później. Słuchajcie, dojechałam. Karolcia.
To ja! Wszyscy się cieszymy na mój widok. Ostatnio ktoś mi napisał, że my się nie lubimy.
Skąd wiedzieliście?
Bo ostatnio...
<laughs> Wszystko się wydało.
Nara!
Ja trochę leżę, bo trochę zdycham, bo zostawiłam auto w innym miejscu i moja choroba lokomocyjna podczas jazdy Uberem 10-minutowej dała się we znaki bardzo mocno. A zaraz dziewczyny będą mi śpiewać 100 lat, więc chciałam <laughs> to nagrać, ponieważ jeszcze nie widziałyśmy się od moich urodzin, więc w sensie nie widziałyśmy się na moją urodzinę. Więc zaraz tutaj zaprezentuję swoje zdolności wokalne.
3, 2, 1.
Czy mogę już otworzyć?
Tak. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, para pam pam, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam, para pam pam, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. Magdalena!
Magda!
Bardzo drobny prezencik. Ogólnie starałyśmy się bardzo, żeby zapakować to jak najlepiej.
Proszę. To jest najbrzydsze opakowanie, jakie w życiu widziałam.
Nie.
Słuchajcie, zrobię wam fokus na to, żeby jakbyście nie...
Dokładnie, o to chodziło.
Wow!
Ale włożyłyśmy w to serce.
Dobra, robicie ze mną unboxing, widzowie.
Jak coś, to przyznaję, ja jestem winna ewentualnie.
Tak, w razie W Suzy. Ale nie, no też akceptowane było, także jak coś, to biorę też trochę.
Boję się, boję się, boję się. Jezu, pierścionek! I naszyjnik! Zgubiłam wszystkie pierścionki ostatnio, wiecie?
Jak to?
Wszystkie pierścionki zgubiłam.
Gdzie?
Nie wiem.
To muszą być w jednym miejscu gdzieś.
No tak, wdałam je do woreczka, jak się przeprowadzałam. I nie wiem, gdzie są. I zgubiłam ten woreczek, wszystkie moje pierścionki.
O matko.
Jezu, jak wspaniale. I naszyjnik, wszystko jest piękne. Thank you! Przychodzę już zakończyć ten film. Jak widzicie, trochę mi nie wyszło zakończenie go w dzień, gdy go nagrywałam, ale przyznam wam szczerze, że przyjechałam i jakoś tak siedziałyśmy z dziewczynami i tak naprawdę nie było co nagrywać, bo po prostu siedziałyśmy i gadałyśmy. Więc no też nie chciałam was zanudzać minutowym klipem, jak siedzę i rozmawiam. Więc tak, skończyłam Starszą panią z nożem. Nie skończyłam jej tego dnia, gdy ją czytałam, dokończyłam ją później, bo powiem wam, że po pierwsze czułam, że chyba to nie jest dobry dzień na tę książkę, a po drugie też nie chciałam tam, wiecie, siedzieć, bo się dawno z dziewczynami nie widziałam, więc nie chciałam też siedzieć i czytać, tylko wolałam z nimi spędzić czas. I chyba nawet lepiej, że tak zrobiłam, że zrobiłam sobie trochę taki odstęp między pierwszą a drugą połową tej książki, bo o wiele lepiej mi weszła za drugim razem, w sensie jak ją kończyłam już po jakimś czasie.
O fabule już Wam mówiłam tak naprawdę, nie ma co tu za wiele mówić, bo ta książka jest króciutka, tak jak mówiłam, nie ma za nawet 250 chyba stron, więc nie chcę Wam tutaj za dużo zdradzać. To, co mi się w niej podoba, to jest jakby sama główna bohaterka, której losy tutaj obserwujemy, bo tak jak mówiłam, na początku widzimy jej codzienność, później trochę do przeszłości wracamy, widzimy jakieś tam jej akcje, w których brała udział, jej stosunek do tego kiedyś i teraz, gdy coraz bardziej wielkimi krokami zbliża się ta emerytura, której ona tak bardzo się boi, bo to nie jest taka stereotypowa starsza pani, tylko to jest bardziej starsza pani, która właśnie nie chce być włożona do tego samego wora, co te wszystkie właśnie starsze panie, które narzekają na biodro, które siedzą w domu i tak dalej. Ona, wiecie, jest przebojowa i widać to po niej i widać jej strach i przerażenie tym, co się zbliża i też trochę zmianę nastawienia do wszystkiego, przewartościowania pewnych rzeczy i też widzimy ją jako samotną kobietę, która wraca tylko i wyłącznie do domu, do swojego pieska, Kłopotki. <laughs> To jest strasznie słodkie, więc mnie zawsze rozczula, jak mamy taką, wiecie, bezwzględną, mało uczuciową bohaterkę i ona ma na przykład pieska albo kotka, to jest mega cute. Oczywiście tylko w momencie, gdy dobrze traktuje to zwierzę, to jest cute. Ale tak, jest to na pewno bardzo ciekawa pozycja, bo ona nie jest taka oczywista, ponieważ mamy tutaj niby taki kryminał, thriller, ale te rzeczy nie są w żadnym stopniu krwawo opisane i dla mnie też nie było jakoś mega wciągające, ta akcja tak nie pędzi, także po prostu, wiecie, przewracacie ze strony na stronę i chcecie wiedzieć, co się wydarzy dalej. Nie, tak, ja tak nie miałam. I mamy też bohaterkę, która z jednej strony ma kilka cech, ale z drugiej strony nie znam jej aż tak dobrze, ale to mam takie uczucie, że ona nie chciała, żebym ja ją dobrze poznała. Wiecie, o co mi chodzi? Nie umiem wam tego opisać, ale mam wrażenie, że to było bardziej zależne od bohaterki niż od autorki, bo to autorka to napisała, prawda? Tak, tak, autorka. Więc jest to książka specyficzna i na pewno nie każdemu przypadnie do gustu. Mi się podobała, ale nie skradła mojego serca i nie wciągnęła mnie tak, jak myślałam, że to zrobi. Ale wydaje mi się, że to po prostu chodzi o styl tej autorki, bo to jest druga książka, którą czytam i mam podobne odczucia, więc to raczej już jest zależne ode mnie, a nie od samej książki. Myślę, że ta książka będzie też dobra dla osób, które nie lubią takich krwawych, pędzących thrillerów i kryminałów, tylko chcą coś lżejszego, ale równie angażującego. To może być na pewno dobry wybór dla Was, więc ja polecam, ale nie jakoś szałowo, tylko po prostu ta książka była spoko. Takie mam odczucia do niej. Jeśli chodzi o książki, które ze sobą wzięłam na targi, to pomyślałam, że pokażę Wam je w następnym filmie, bo nagrywałam całego vloga z targów, który będzie prawdopodobnie za parę dni na kanale, po tym jak zobaczycie ten film, więc tam Wam pokażę, tam też zrobię Wam book haul z wszystkimi książkami, które na targach kupiłam. Tak, to tyle. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście.
W ten przedtargowy dzień. Dajcie mi koniecznie znać, co tam u Was, czy planujecie sięgnąć po tę książkę, bądź czy czytaliście pierwszą książkę wydaną w Polsce tej autorki, czyli Piekarnia Czarodzieja. Piszcie mi Wasze opinie koniecznie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem. Cześć!